Cześć, z tej strony Lisek bądź Wilczequ, witam was w krótkim filmie porównującym to, jak brzmi audio z mikrofonu, a jak brzmi audio z mikrofonu, które usłyszą osoby z waszej drużyny. To więc tak oto brzmi audio z mikrofonu, tak jak słyszycie. Mogę coś poklikać, coś napisać. Tak to właśnie brzmi. Tak jak będę bardzo intensywnie ruszać myszką. Brzmi, można powiedzieć, no okej. A teraz wam pokażę, jak brzmi audio z... A to takie, jakie usłyszą wasi osoby z waszej drużyny. Tak więc tak oto brzmi to audio. Z tego co sprawdzałem, jest ono tak lekko opóźnione. O nie wiem, pół sekundy maksymalnie, tak mi się wydaje. Co można od razu usłyszeć, już pewnie usłyszeliście, to to, że jest strasznie podbite. To z jednej strony jest złe, bo jeżeli mamy taki mikrofon jak na przykład mój, na przykład w moim przypadku wszystko jest ustawione idealnie tak, żeby było słychać, więc to podbicie no brzmi naprawdę źle. Nawet jak słyszycie, nawet jak oddycham, to nawet to słychać. No a z drugiej strony, jeżeli ktoś ma jakiś bardzo cichy mikrofon, to to podbicie może jakoś tam pomóc, jeżeli jeszcze się nie zorientował, że ma zbyt cichy mikrofon. No ale takie rozwiązanie jest dosyć dziwne moim zdaniem. No ale warto wiedzieć, że jest ono strasznie podbite, dlatego może lepiej nie krzyczeć do mikrofonu. No ale tak jak słyszycie, dźwięki klawiatury są strasznie słyszalne, serio. Na przykład coś napiszę. To tak to słychać, nawet jak patrzę, ruszam myszką, to tym bardziej jest słychać, nie? Nawet jak, no domyślcie się po prostu, że jeżeli mój oddech słychać, to naprawdę tutaj wszystko słychać, więc tak wygląda porównanie. Już to wyłączam, żeby tutaj was tym nie katował. Dziękuję za oglądanie, tak to właśnie wygląda, to był wasz Lis bądź Wilk.